Cześć, witajcie moi kochani w kolejnym odcinku na kanale. W dniu dzisiejszym jest siódmego maja, godzina czternasta czterdzieści czasu angielskiego, czyli wasza godzina jest piętnasta czterdzieści. Ja w dniu dzisiejszym melduję się od was z miejscowości, nie pamiętam jakiej. Co chciałem sprawdzić na drogowskazie, ale na drogowskazie nie było nazwy. Ale jedziemy już w stronę autostrady M trzy, w stronę Londynu, dokładnie w stronę I B F, w stronę Ashfordu. I stamtąd będziemy gonić najpierw na rozładunek w dniu jutrzejszym w Belgii. Zaś potem mamy już rozładunek bezpośrednio, bezpośrednio, znaczy na piątek, na Włochy, okolice Werony. Trasa dosyć fajna. Dlaczego Włochy? O, Włochy między dlatego, między innymi dlatego, że należy zrobić serwis w samochodzie, wymianę oleju na czterdzieści tysięcy. A dlaczego wypadło na Włochy? To już Wam opowiem całą, całą historię. Wyszło tak, że na początku byliśmy w Niemczech. W Niemczech chcieliśmy za, zawczasu zrobić serwis olejowy w ramach przedłużenia gwarancji samochodu. Zajechałem na pierwszy serwis Renault. Oczywiście, co usłyszałem od Niemca, że jeżeli by to było auto nasze, niemieckie, to by wymienił w ciągu jednego dnia. A tak on nie wie, ile będzie trzeba czekać na tą wymianę samocho-, na wymianę oleju i po prostu on nie jest gotowy na to, żeby w dniu dzisiejszym zacząć. I po prostu no, na samo zakończenie jeszcze powiedział, że średni czas myśli około półtora tygodnia czekania. Ja tak w głowie sobie myślę, półtora tygodnia na wymianę oleju, gdzie normalnie zajeżdżasz na obojętny jaki serwis w Polsce i jest około półtorej godziny na wymianę oleju, a tutaj mówi, że tyle czasu. No mi coś zaczęło po prostu nie grać, nie zgadzać się, po prostu pożegnałem się i pojechałem dalej, tak? Tym samym wylądowaliśmy w Anglii.
Rozładowałem towar w dniu wczorajszym i załadowałem ten towar, który jedzie do Włoch, zaś drugi doładunek był w dniu dzisiejszym i po prostu jadę już w stronę I B F-u. Będę tam około godziny szesnastej trzydzieści, teraz wyjeżdżałem z tankowania, ponieważ zasięg mi spadł do stu kilometrów zaledwie, a wiadomo, że w grupie Renault e, pokazanie stu kilometrów zasięgu nie zawsze oznacza, że będzie te sto kilometrów, tylko może być dużo, dużo, dużo mniej. Ale myślę, że powinno się teraz wszystko udać i powinniśmy aż do portu w Dover dojechać bez problemu na tym. Zostało nam do I B F-u jakieś sto trzydzieści dziewięć kilometrów i będzie wszystko ok. Ja Was zapraszam na dzisiejszy odcinek i do zobaczenia na kolejnym raporcie sytuacyjnym.
Cześć, witajcie. Ja jestem już w porcie Dover. O, taka aktualizacja dosyć, dosyć nieoczekiwana, ponieważ miała być troszkę wcześniej, ale na I B F-ie troszkę zeszło. Prom mamy o dwudziestej czterdzieści pięć czasu U K. Bilet bukowaliśmy na Irish Ferries, płyniemy pijokiem. Płyniemy pijokiem. Eee, Raczej dobrego żarcia się nie nastawiam, że będzie jakiekolwiek dobre żarcie na tym P and O w dniu dzisiejszym. Zobaczymy ogólnie, jak to wszystko wyjdzie. I myślę, że do zobaczenia po drugiej stronie kanału La Manche już w Calais. Jak tylko zejdę z pokładu lub będę schodził, to Wam będę dogrywał dalej, a ja Was zapraszam na, na ten odcinek. Z takich sytuacji mam jeszcze do powiedzenia, że serwis w piątek został anulowany we Włoszech. Z tego powodu, iż kierowc-, iż pracownik serwisu myślał, że chodzi o serwis dopiero w czerwcu. Dobrze, że w ogóle odzwonił. Od tego trzeba zacząć. No niestety okazało się, że wpisał na czerwiec, w maju nie ma miejsca i będziemy jechać tym sposobem do Polski. Więc do zobaczenia w kolejnym razem. Do zobaczenia na kolejnym raporcie sytuacyjnym, a ja już pomału będziemy raczej wjeżdżać już do pokładu promu Pioneer.
Cześć, witajcie moi kochani. Znajdujemy się już w porcie Calais. Jest godzina dwudziesta trzecia dwadzieścia siedem. E, jeszcze mi nie zaktualizowało komputera pokładowego tutaj, ani, e, ani samego telefonu, jeżeli chodzi o czas. E, według nawigacji jestem dalej w porcie Dover, więc chwilkę to mu zajmie. Myślę, że jest około godzinki podlotu do stacji Drongen. I stamtąd sobie ruszymy już do Gandawy dnia następnego, czyli jutro z rana, żeby rozładować to we fabryce ciężarówek, więc myślę, że nic ciekawego się już nie wydarzy, ale ciągle Was zapraszam do tego, żebyście oglądnęli jednak do końca. Być może jednak coś ciekawego się pojawi.
W tym momencie żegnam się z Wami, życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i do usłyszenia wkrótce.